Eliza, powiedz mi, jak po premierze Królowej Przetrwania?
Um, bardzo dobrze. Ja tylko żałuję, bo mam taki niedosyt, że tak krótko są odcinki, ponieważ wiem, ile się działo w tamtym czasie, wiem, ile się wydarzyło. E, to jest mi tak szkoda, że tak to skracają i dają też niektóre momenty. Ja na pewno bym dała inne, może bardziej śmieszniejsze, ponieważ naprawdę uważam, że było tam bardzo dużo kobiet z takim jajem, z takim poczuciem humoru, więc uważam, że można naprawdę to na zabawnie pokazać. E, natomiast czuję za każdym razem niedosyt. Niestety będzie tylko dziesięć odcinków. Ja uważam, że w ogóle powinno być wykup premium i nas oglądać dwadzieścia cztery na dobę i wtedy by były pokazane naprawdę prawdziwe charaktery, prawdziwe emocje i jak to wygląda, a dla widzów, którzy chcą tylko w telewizji, to ten jeden odcinek, bo ja czuję straszny niedosyt.
No, czy, czyli dużo wątków jest powycinane po prostu.
No wiadomo, no muszą to, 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 to ukrócić, żeby to zmieściło się e, w czasie antenowym, więc pewnie dlatego, no na pewno mają też jakiś plan na to, jak chcą to przedstawić. E, na mnie widzę, że mają na razie plan, że jestem czarnym charakterem, <laughs> ale może to się zmieni, może później wyjdę na e, empatyczną kobietę, którą jestem, a nie tylko taką e, wredną dziewczynę. E, natomiast... E, obojętnie jakby mnie nie pokazali, obojętnie co, co tam nie przedstawią, to, to była przygoda życia. Nigdy w życiu nie powiem, że tego żałowałam, bo naprawdę będę miała co wspominać. Przeżyłam tam piękne chwile, poznałam cudowne kobiety, więc uważam, że to bardzo wartościowy i cudowny czas.
Ale e, przeszkadza ci to, że właśnie tak negatywnie cię przedstawiają?
To znaczy, ja już do tego troszeczkę się przyzwyczaiłam. Ja też e, byłam jedną z nielicznych osób, które bardzo wypowiadała się szczerze i bezpośrednio e, na, na wszystkie tematy. Co, ja też taka jestem, że, co, że mówię to, co mi ślina na język przyniesie. Może troszeczkę nie zastanawiając się i to też był e, może błąd, ale też w sumie byłam też sobą. Nie nakładałam żadnej maski. E, po prostu jeżeli jak już mam być pokazana też na, nie wiem, bardziej wredniejszych dziewczyn, to też chciałabym, żeby była pokazana też moja druga strona, bo oczywiście moja osobowość i to, jak zachowuję się do danej osoby, to jest po prostu, to, to, to jest wygląd jakby sytuacji, która w danym czasie ma, ma miejsce, tak? Bo nie wiem, dla przyjaciół jestem najlepszą przyjaciółką, dla moich córeczek jestem najlepszą mamą, dla, dla mojego Pawła staram się być jak najlepszą żoną, więc byłam w dżungli, walczyłam o przetrwanie i jeżeli ktoś mi się nie podobał albo jakaś dana sytuacja mi się nie podobała, to po prostu głośno o tym mówiłam. No i a że mało osób w sumie o tym mówiło, to może tylko dlatego pokazują też mnie z takiej strony, bo no niektóre, umówmy się, dbały też o swój wizerunek, bały się wychylić przed szereg. Um, Z pewnością, jeżeli bym miała cokolwiek powiedzieć, to, to na przykład jakby robili trzeci sezon, powinni naprawdę brać osoby, które, które po prostu mówią to, co myślą i, i są sobą, nie nakładają żadnych masek, bo, bo to jest bardzo ważne też. Jak oglądam programy, to ja uwielbiam programy typu, nie wiem, Azja Express, tak? Albo właśnie Królowe, bo tam są prawdziwe emocje. Ja kocham w ludziach autentyczność. A teraz jest bardzo rzadko spotykane to w telewizji, więc uważam, że właśnie powinni to docenić. <laughs>
No właśnie. Y, Osoba, z którą no tam nie zaiskrzyło na, w tej dżungli, to Marianna Schreiber. Jakie wy macie, mieliście właśnie tam relacje? Do- Dokąd to dojdzie, słuchaj?
Um, niestety, muszę powiedzieć, ale będzie tylko gorzej. E, niestety też dałam się wciągnąć e, w to wszystko. Ja też po prostu chciałam, e, zapoczątkowałam to tym, że chciałam wyjaśnić, dlaczego mam taki negatywny stosunek do tej osoby. Zakończyło się w sumie, ty-, zakończyło się tym, że wyszła po prostu jedna wielka niewiadoma i, i kłótnia jakby o nic, bo też zostało to też trochę dziwnie przedstawione w telewizji i też nie dziwię się ludziom, że nie do końca zrozumieli, o co mi chodziło i jakbym po prostu czepiała się e, laski, że robię po prostu zdjęcia z moim mężem, a umówmy się, no mój mąż jest osobą publiczną, może każdy zrobić sobie z nim zdjęcia, chodziło po prostu o sam charakter tego zdjęcia i o wygląd, no bo nosić na rękach może tylko mnie i moje dziewczynki, no która kobieta by chciała, żeby jej mąż robił takie zdjęcia. No wyszła dziwna w ogóle jakaś sytuacja, niepotrzebna a, awantura, teraz jest rozkręcone to przez media, uważam, że też niepotrzebne. Ja bym na pewno nie chciała znajdować się kolejny raz w artykułach z jej twarzą na jednym temacie, już i tak, że jestem z, jej, z nią w jednym programie um, i nie chciałabym dawać jej tej atencji, którą tak bardzo pragnie, więc um, niepotrzebne to było wciągnięcie się w, w dalsze jakieś dyskusje, rozmowy, ale też jestem taka, że e, jak na mnie plują, to nie udaję, że deszcz pada. Ja zawsze będę broniła swo- siebie, swoich wartości i swoich po prostu racji, więc e, po prostu walczyłam o samą siebie i, i nie pozwalałam siebie obrażać, więc e, no będzie grubo, będzie grubo.
Czyli będą kolejne e, konflikty między wami.
A na, co, na pewno coś będzie, więc nie będę zdradzała, jak to dokładnie będzie wyglądało. Też nie mam pojęcia, jak to też pokażą. Natomiast no, no niestety jeszcze będę miała na pewno w programie z nią do czynienia.
Ona dzisiaj jest też na imprezie. Czy y, na, podejdziesz i wyciągniesz do niej dłoń? Bo Marianna lubi tak w tym programie prowokować tą dłonią, witając się na przykład z Lizzie, która jej nie podaje. Ona wtedy to tak bardzo ostro komentuje, podsycając oczywiście emocje. Jak to będzie dzisiaj między wami?
To znaczy z tym wyciągnięciem dłoni to też była taka zagrywka oczywiście pod telewizję, bo dokładnie wiedziała, że nie poda jej tej ręki, więc żeby była pokazana Liza gdzieś tam e, źle w telewizji, no to podawała jej tą rękę za każdym razem, żeby każdy mówił, o Jezu, jak ona nie szanuje ludzi, bo nie podaje ręki. Więc to było specjalnie, to jest też manipulacja. Ona też gra też taką ofiarę i uważam, że od początku e, programu sobie to założyła, że jak będzie mówiła, jak bardzo jest jej przykro, jak jest jej źle, to będzie brała ludzi na litość. Umówmy się, ale ludzie lubią ofiary. I zobaczmy na jakiś, nie wiem, top model. Kogo najbardziej lubią? Osoby, które najbardziej się użalają, opowiadają najsmutniejszą historię swojego życia, które bardzo często gdzieś tam płaczą, mają smutną minę. I takie osoby są lubiane. Osoby takie jak ja, gdzieś tam, nie wiem, bardziej pewniejsze siebie, bezpośrednie, szczere, nie są lubiane, bo ludzie wolą jej dopiec, żeby ona taka nie była. Co ona się tak cieszy tym życiem? Co taka jest pewna siebie? Nie, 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 nie będzie tak. Więc ona tak zagrała, mi się wydaje, taką, taką po prostu rolę biednej dziewczynki.
Czyli myślisz, że jak ona wyciąga tą dłoń do Lizzie, żeby się pogodzić, to wcale to jest, y, to nie jest szczere, tylko to jest bardziej pod kamerę, żeby po prostu Pokazać widzowi, że ona jest taka właśnie dobroduszna, a w gruncie rzeczy to jest pod publiczkę.
No oczywiście, że tak. No słuchaj, jeżeli ktoś by ci na samym początku powiedział, że absolutnie nie poda ci ręki, a, e, ale dalej to robił e, i ta druga osoba by dalej to robiła, no to dlaczego? Dlaczego? Dlaczego jak są kamery, za każdym razem to robi? To jest, wiesz, no manipulacja też, manipulacja i widzem, i odbiorcami, i, i tak dalej. No wiesz, no niektórzy doskonale też wiedzą, e, jaka jest, ale też jest bardzo dużo nowych odbiorców, którzy po prostu nie znają ją z internetu. Ludzie w telewizji po prostu pewnie jest ich, je, jej żal i pewnie dlatego gdzieś tam, mm, może, nawet nie wiem, ale może zbierać jakieś tam bardziej pozytywne komentarze. Natomiast ci, którzy znają jej twórczość, no to wiedzą, jaką jest osobą.
I jak ty oceniasz te ostatnie wyczyny właśnie Marianny Schreiber tutaj na naszym e, polskim e, ryneczku? Bo i zarówno był atak gaśnicą na ostatnie pokolenie, były tutaj różnego rodzaju, no właśnie o, chociażby tw- noszenie na, na rękach twojego męża właśnie, no to...
Wiesz co, ja jakby nie chcę dawać jej tej atencji, o którym tak bardzo pragnie. E, uważam, że jest po prostu nieszczęśliwą kobietą, bo, bo musi to robić, musi codziennie, nie wiem, bijać komuś szpilkę. E, jeżeli jesteś szczęśliwy, nie robisz tego, nie rzucasz się na inne osoby, ciągle nie komentujesz drugich osób, nie jesteś co chwilę uszczypliwa i nie wiem, nie negujesz wszystkiego, co ktoś inny robi. Ja, ja jestem szczęśliwą osobą, nie potrzebuję, nie potrzebuję takich rzeczy. Chyba że ktoś mnie nadepnie na odcisk, no to wi- no wszyscy widzieli, jak się odgryzam, więc nie chcę opowiadać o jej działalności, nie chcę jej dawać atencji, którą tak bardzo, bo uważam, że to jest aż choroba. To jest po prostu choroba.
Czy jeśli dzisiaj Marianna Schreiber podejdzie do twojego męża i na przykład coś tam zacznie z nim świrować, to my możemy liczyć na jakąś ostrą dramę?
Chcielibyście, co?
Tak.
<laughs> Nie no, nie żartujcie nawet w ten sposób, ona się za bardzo boi. Będzie, będzie na pewno kilometr ode mnie stała.
Słuchaj,
Ja się w ogóle nie spodziewałam, że ona tu będzie. Też um, muszę porozmawiać ze Stiflerem, bo to w sumie nie fajnie, że nie powiedział o tym. Nie chciałabym być na tych samych eventach. No ale jest jak jest. Zobaczymy.
zobaczymy, co się wydarzy, w- bo tu widzów trzeba uświadomić, że cała trójka dzisiaj obecna jest na evencie jednym.
Jest, tak, tak jest. Ja na pewno będę chciała kiedyś, nie mówię kiedy, bo nie zna dnia ani godziny, ale wyjaśnić sobie swój sposób z nią.
No na pewno poczekasz do finału programu, jak to wszystko się tam potoczy w tym ekranie.
No zobaczymy, zobaczymy, czas i miejsce pokaże, kiedy się spotkamy, może w jakiejś ciemnej uliczce. <laughs> Nie, świruję. Zobaczymy. Na pewno Marianna nie zna dnia ani godziny, kiedy to spotkanie nastąpi.
A jak to było z innymi uczestniczkami? Czy ty z innymi też miałaś jakieś takie właśnie spięcia mocne? Czy tylko Marianna jest taką e, nemezis twoją?
Znaczy, no tak jak mówię, ja miałam wcześniej do niej negatywny stosunek i ja w tym programie chciałam to po prostu wyjaśnić i szczerze myślałam, że to zostanie wyjaśnione i będziemy po prostu w normalnych relacjach. No niestety to się jakby, e, znaczy niestety, no niestety tak, no tak się nie stało. E, ja w ogóle miałam bardzo ogromne szczęście, że ja trafiłam też na tak fajną e, drużynę, bo od razu dogadywałyśmy się, od razu się do siebie zbliżyłyśmy. Ja też wybrałam tą drużynę, a nie inną, bo ja wiedziałam, że po prostu będzie beka, że ja się tak uśmieję, jak wiedziałam, że ja jeszcze mówiłam do Agi, idź do tej drużyny, bo mówię, wiedziałam, że z Agnieszką się uśmieję do łez. Byłam bardzo ciekawa Kasi nas, bo wiedziałam o tym, że to jest zupełnie o, inna osoba z zupełnie z innego trochę świata niż ja. E, więc Karolinka, z którą od razu się, się dogadałam, więc miałam tak cudowną drużynę. Teraz robili wymiankę, nie wiem, czy oglądasz. E, przyszła do mnie Natalia i Aga Kaczorowska, z którą też się bardzo mocno zakolegowałam, zbliżyłyśmy się bardzo mocno do siebie, więc miałam mega, mega dziewczyny. Ja naprawdę idąc do tego programu totalnie nie spodziewałam się w ogóle jakichś takich aż mocno bliskich relacji. E, szczerze to sobie myślałam, dobra, jak, mnie nie po-, jak, jak się z nikim nie polubię, trudno, nikt nie musi mnie lubić, mam swoich przyjaciół w domu. A jeżeli mnie polubią, więc spoko. No natomiast tam się wydarzyło coś tak niesamowitego. My też byłyśmy cały czas dwadzieścia cztery na dobę ze sobą. Wstawałyśmy o szóstej rano, my rozmawiałyśmy, tak naprawdę pracowałyśmy językiem do drugiej godziny w nocy. Więc tam cały czas szły historie z naszego życia, przepiękne historie, grube historie. I, i dlatego tak się mocno zbliżyłyśmy. E, I po programie to nadal trwa, nadal się spotykamy. My praktycznie codziennie rozmawiamy z tymi dziewczynami, które wymieniłam. Więc to jest niesamowicie piękne, że, że tak niesamowite osobistości mogłam poznać, e, w tym programie i do tej pory utrzymać kontakt i wiem doskonale, że to będzie kontakt na lata.
Czy ty wiedziałaś wcześniej, kto wystąpi w programie, czy nie?
Absolutnie nie, nie, nie miałam pojęcia, kto wystąpi. E, i też, ym, kurczę, no wiadomo, że ciekawość mnie zżerała, natomiast też to było fajne, bo to była pierwsza reakcja, jakieś zaskoczenie na, na te uczestniczki, więc, e, więc to było fajne.